Na kadłubie, taki nożowy w tej chwili. Przez moment zmieniają się tu funkcje sterów.
Przez moment tak, ale poprzednio jak przelatywał tutaj, wykonywał te beczki, drodzy Państwo, widać było, że po wyłączeniu dopalania nagle przyspieszył. Widać było, jakie to przyspieszenie jest, jak bardzo nabiera prędkości. Powiem w ten sposób, ktoś fascynuje się samochodami i tam kiedyś usłyszałem, że jakiś samochód sportowy, nie będę tu reklamował, jaki uzyskuje dwieście kilometrów na godzinę w siedem sekund. Ja kiedyś sobie tak policzyłem, że na pełnym dopalaniu przy sprzyjających warunkach, przy w miarę lekkim samolocie w siedem sekund, w siedem sekund to ja mam dwieście pięćdziesiąt.
Niezatankowanym do pełna. Nieco wolniejszy lot w tej chwili zademonstruje nam pilot. Jak widzimy, włączone reflektory, konfiguracja płatowca do lądowania, wyrzucone podwozie i niski przelot. No i taka beczułka z wyrzuconym podwoziem to też jest majstersztyk.
Tu w oczach niektórych z Państwa widzę takie pytania, a ile to pali? Pali około czterysta kilogramów na minutę z włączonym dopalaniem. czterysta. Powtórzyłem, bo ktoś pytał ile.
No, syrena by na tym jeździła i jeździła, proszę Państwa. Proszę uprzejmie, lądowanie, spadochronik hamujący, latał
Adrian Rojek, kapitan Adrian Rojek.
Witek, teraz jest chwila ciszy, więc ja skorzystam z tej okazji, żeby porozmawiać z tobą chwilę właśnie o tym, co oglądaliśmy przed chwilą. Nie tylko latałeś na, te, na tym typie samolotu, ale także latałeś akrobacyjnie. Powiedz mi, w którym momencie przychodzi taka chwila, że przełożeni pilota, on sam może o sobie powiedzieć, jestem gotowy do lotu akrobacyjnego, jestem gotowy do pokazu.